Siemanko, witam Was w drugiej części zestawu 60319, czyli tak zwana akcja strażacka i pościg policyjny. No i w dzisiejszym odcinku składamy samochód strażacki. Zaczynamy. No, tak się prezentuje cały złożony zestaw. Jak widzicie, po co to jest tutaj? Żeby umieścić drona, nie? Tutaj co mamy? Pilot, którym się steruje, który steruje się, którym można sterować dronem i gaśnicę. Tu mamy taki zderzak, dość mocny chyba. No, ale tak się prezentuje zestaw. Mi się bardzo podoba. To na tyle dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.